Zwykle dzieci marzą o tym, by zostać policjantem czy strażakiem, gdy dorosną, jednak nie mój ojciec. Kiedy był mały, wprost nienawidził policji i powtarzał swojej mamie, że kiedyś, gdy był dorosły, wparowali do niego do domu i go zastrzelili. Kiedyś w szóstej klasie podstawówki wraz z koleżanką robiłyśmy projekt na biologię u niej w domu. Pracowałyśmy w jej pokoju i przy okazji pilnowałyśmy jej młodszej siostry, gdyż mama koleżanki wyskoczyła na chwilę do sklepu. Czteroletnia Wiktoria bawiła się w pokoju obok. Drzwi do naszego i jej pokoju były otwarte, byśmy mniej więcej wiedziały co robi. Mała bawiła się, śmiejąc do siebie i gadając, jednak my z koleżanką bardziej skupiłyśmy się na projekcie i zbytnio nie interesowałyśmy się, co tam gada do siebie. Pamiętam, że w pewnym momencie coś nam się nie udało i koleżanka zaczęła przeklinać, a na dodatek zadzwoniły dzwony kościelne. Kiedy dzwony przestały bić, mała przyszła do nas i stanęła w progu. Patrzyła tak na nas ze spokojem, po czym odparła: Babcia powiedziała, że to niegrzecznie, gdy używa się brzydkich słów. Spojrzałyśmy z koleżanką po sobie, po czym znowu na nią. Babcia? spytała koleżanka. Młodsza siostra odpowiedziała jej. Babcia powiedziała, że macie iść teraz do kościoła, a potem na cmentarz. Tam będzie na was czekać. I wyszła. Na następny dzień w szkole dowiedziałam się od koleżanki, że młodej chodziło o babcię ze strony jej mamy. Ta babcia umarła jakieś dwa lata przed narodzinami samej koleżanki. Później było więcej takich incydentów, tylko że już nie byłam ich świadkiem. Wiktoria mówiła, że babcia poprosiła ją, by chodziła często do kościoła, do pana Jezusa, a także chodziła na cmentarz i ją odwiedzała. Mówiła, że babcia nosi żółtą sukienkę, a właśnie w takiej staruszka została pochowana. Kiedyś, gdy moi rodzice podwozili mojego trzyletniego kuzyna, on nagle wskazał palcem na jeden z domów i powiedział spokojnym głosem: Tutaj zmarłem. Po wprowadzeniu się do nowego domu do drzwi zapukała dwójka dzieciaków. Zapytaliśmy w czym możemy pomóc, a jeden z nich odparł. Nasza mama kazała wam przekazać, że starzy ludzie, którzy mieszkali tu przed wami, są pochowani na końcu ulicy, po czym odbiegli i nigdy ich już nie widzieliśmy. Pewnego dnia jechałem autobusem, który na swojej trasie mijał przychodnie. Kiedy dojeżdżałam do tego przystanku, dziewczynka na siedzeniu przede mną odwróciła się do swojego ojca i powiedziała Śmierć jest lekarzem biedaków. Moja siostra miała 11 lat, kiedy zmarł nasz tata. Kilka dni po tym zdarzeniu w nocy usłyszeliśmy jak coś stuka w domu. Zbiegliśmy po schodach i znaleźliśmy moją siostrę, która rozpaczliwie próbowała otworzyć tylne drzwi krzycząc on chce wrócić. Musimy go wpuścić. Później nic z tego nie pamiętała. Sytuacja ta miała miejsce już jakiś czas temu. Moi rodzice pojechali wtedy na pogrzeb wujka. Mieli przed sobą około 6 godzin drogi, więc nie było ich cały dzień, a moją młodszą siostrą, mającą cztery latka, zajmowała się znajoma mamy. Gdy wróciłam ze szkoły, wyszłam na plac i około godziny 21 wróciłam do domu rodzice powiedzieli, że będą koło 22 więc powiedziałam znajomej mojej mamy, że wykąpię siostrę po wyciągnięciu jej z wanny i zakładaniu piżamy która ciężko wchodziła ze względu na wilgotne ciało zauważyłam przerażenie w oczach siostrzyczki która drżącym głosem mnie zapytała a co by było gdybym nie miała rąk? po czym się cicho zaśmiała to pytanie mnie przeraziło po do pokoju poprosiła mnie o włączenie jej ulubionego kanału telewizyjnego, MiniMini Mini z kanału 666. Do dzisiaj zastanawiam się nad tą sytuacją i nie wiem o co jej chodziło. Wystraszyła mnie tak samo jak mamę, gdy opowiedziałam jej o tym wydarzeniu. Pewnego wieczoru, gdy mój syn miał cztery latka, podczas mycia zębów upuścił swoją szczoteczkę. I kiedy ją podnosiłem, nasze oczy się spotkały. Popatrzył na mnie i powiedział: Tato, dlaczego ten pan trzyma nóż? I wskazał za mnie. To był mój najszybszy obrót w życiu. Pewnej nocy, moja czteroletnia córeczka obudziła mnie i zapytała, czy może ze mną spać. Ponieważ dzisiaj starsza pani w oknie z jakiegoś powodu jest dla niej niemiła. Tatusiu, kiedy pozbędziemy się tego dzieciaka wiszącego w szafie? zapytała mnie pewnego razu córka. Zapytałem o co jej chodzi na to mała odparła. Ten chłopiec wisi na pasku, okręconym wokół szyi. Poszedłem z nią sprawdzić szafę, o której mówiła jednak oczywiście nic tam nie było. Wtedy odparła, że chłopiec pojawia się tylko wtedy, kiedy mnie nie ma w pobliżu. Na dziś to tyle. Zapraszam was również na mój drugi kanał, gdzie zrobiłam krótką animację. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.